O, połączenie wakacji z pracą.
Dobra, to zaczynamy. Starosta łomżyński Lech Marek Szabłowski jest naszym dzisiejszym gościem dnia na antenie Radia Nadzieja. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu. Witam Panią redaktor również.
Szanowni Państwo, w ostatnim czasie w powiecie łomżyńskim gościliście delegację z Niemiec. Ponad dwudziestu lokalnych polityków odwiedziło województwo podlaskie. Przypomnijmy, że samorząd z Bawarii współpracuje z waszym powiatem, powiatem łomżyńskim, już od wielu, wielu lat. Jakie płyną z tego plusy, panie starosto?
dwadzieścia sześć lat temu, w pierwszym roku działania powiatu łomżyńskiego, doszło do podpisania umowy partnerskiej między powiatem łomżyńskim a powiatem Dingolfing-Landau w Dolnej Bawarii, osiemdziesiąt kilometrów od Monachium. To był początek samorządów powiatowych w Polsce. Poszukiwaliśmy inspiracji, poszukiwaliśmy źródeł doświadczeń innych po to, żeby ten powiat, nasz powiat łomżyński, ułożyć do jak najlepszego działania, funkcjonowania. Byliśmy wtedy bardzo aktywni, jeśli chodzi o naszą pracę, naszą działalność. Byliśmy członkiem Związku Powiatów Polskich i w ramach współpracy Komisji Współpracy Międzynarodowej Związku Powiatów Polskich i Niemieckiego Związku Powiatów Polskich doszło do tych naszych kontaktów i ta umowa partnerska, tak jak mówiłem, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku została podpisana. No, szukaliśmy tych doświadczeń, chcieliśmy czerpać z doświadczeń tych, którzy już mają swój jakiś określony, nawet duży dorobek. Ten nasz partner, powiat Dingolfing-Landau, okazał się partnerem czy powiatem szczególnym, bo to jest powiat jeden z najbogatszych w Niemczech. To tam znajduje się największy zakład produkujący samochody B M W właśnie w mieście Dingolfing. Pierwsze nasze wizyty tam na terenie powiatu, no byliśmy pod ogromnym wrażeniem. Proszę sobie wyobrazić, że w mieście, które liczy dziewiętnaście tysięcy mieszkańców, mówię o Dingolfing, Sam, same zakłady B M W zatrudniają ponad dwadzieścia tysięcy pracowników. E, poziom bezrobocia na poziomie dwóch do trzech procent. Wtedy, przypomnę, w Polsce było to około dwadzieścia procent. E, byliśmy w gospodarstwach również, w gospodarstwach rolnych. Wtedy my, Polska, byliśmy przed wejściem do Unii Europejskiej. My byliśmy w, na etapie jakby przygotowania się do tego, żeby, żeby do, do Unii wstąpić, żeby, żeby wstąpić do tej wspólnej polityki rolnej, przystąpić do wspólnej polityki rolnej. Rolnicy, nasi rolnicy, którzy tam wyjeżdżali, też mieli możliwość zobaczenia, jak funkcjonują gospodarstwa, w tym gospodarstwa produkujące mleko, czyli takie, które u nas również dominują.
To były te takie doświadczenia, ale doświadczenia również, jakie zdobywali nasi urzędnicy, którzy tam wyjeżdżali, kontaktowali, mieli kontakt bezpośredni z urzędnikami w samym starostwie powiatowym, ale to nie tylko samo starostwo, ale również instytucje pomocy społecznej, domy pomocy społecznej, szpital również, drogownictwo, czyli wyjeżdżali nasi branżyści, można powiedzieć, do swoich odpowiedników tam, tam w Niemczech. No, było to dla nas takim naprawdę ogromnym doświadczeniem w tamtym czasie, ale te kontakty w ciągu tych, tych dwudziestu sześciu lat cały czas są żywe i dzisiaj z perspektywy tego czasu mogę powiedzieć, że to był absolutnie dobry pomysł, żeby doprowadzić do takiego partnerstwa.
A dzisiaj, panie starosto, widzi pan, jak bardzo zmieniło się województwo podlaskie? Te różnice, o których przed momentem pan mówił, trochę już się zatarły? Nie mamy już się tak bardzo czego wstydzić?
Proszę Państwa, ja powiem, że nie mamy niczego się wstydzić. Wtedy też byśmy się nie mieli czego wstydzić. My byliśmy na innym poziomie rozwoju. Trzeba wrócić do, do czasów wcześniejszych, czasów komunizmu w Polsce, kiedy byliśmy tłamszeni. Przecież ten ustrój to został nam narzucony, mimo że, mimo że Polska była krajem zwycięskim w, w, w czasie drugiej wojny światowej. W związku z tym Polacy nie mieli żadnych szans na rozwój i, i naprawdę nie było żadnego skrępowania. Natomiast oczywiście gospodarka Niemiec była zupełnie inna, no, mimo że kraj, który przegra wojnę, ale plan Marshalla, nie wspomnę o tym, e, co, z czego skorzystali sami Niemcy w wyniku grabieży w czasie drugiej wojny światowej. To są te tematy, które są nadal jakby no, nie, nie, nierozstrzygnięte mm, z, z punktu widzenia Polaków. Ale dzisiaj dzięki między innymi właśnie przystąpieniu Polski do Unii Europejskiej i te pierwsze programy, najpierw te przedakcesyjne, potem programy akcesyjne, czy ostatnie lata rządów w Polsce, kiedy, kiedy była, była taka ogromna też determinacja do tego, żeby wspierać małe miejscowości, małe gminy, wspierać wioski i dzisiaj gospodarstwa rolne, dzisiaj otoczenie tych gospodarstw, te właśnie, tak jak mówię, najmniejsze miejscowości niczym nie odbiegają od tych tam w bardzo bogatej Bawarii. Podkreślają to również nasi partnerzy z Niemiec, którzy, którzy przyjeżdżają tutaj i to widzą, to obserwują. Te pierwsze ich przyjazdy, oni lądując na Okęciu w Warszawie, z, Łom- z Warszawy do Łomży jechali trzy godziny autokarem. Dzisiaj niewiele ponad jedną godzinę są tutaj na miejscu. To jest, to jest absolutnie widoczne.
Tak, bo przyjęło się, że to my jako kraj, jako społeczeństwo wzorujemy się na naszych zachodnich sąsiadach, ale czy jest dzisiaj coś, co im imponuje u nas w Polsce?
Ja myślę, że przede wszystkim imponuje im pracowitość Polaków, ogromne zaangażowanie w podjęte jakieś wyzwania, podjęte nawet przez siebie, ta ogromna kreatywność, bo przecież Ci nasi partnerzy odwiedzają różne zakłady, tutaj będąc u nas w Polsce, ostatnio choćby Okręgową Spółdzielnię Mleczarską w Piątnicy, ale byli również w mniejszych przedsiębiorstwach, takich, które powstały, można powiedzieć, prawie że z niczego.
Tak, bo też chcia...
E, Młody człowiek, pomysł na biznes, może jakieś niewielkie wsparcie ze środków polskich czy, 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 czy europejskich i dzisiaj firma, która zatrudnia kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt osób. I w ciągu, przypomnę, bardzo krótkiego okresu czasu, po roku dziewięćdziesiątym czy w latach następnych.
Więc można, wszystko jest możliwe. Jakie miejsca tym razem odwiedziliście razem z tą delegacją?
Nasi partnerzy przyjechali najpierw do Białegostoku, tam zostali podjęci przez samorząd województwa podlaskiego. Ciekawy, bardzo ciekawy punkt pobytu to był wyjazd na granicę Polski z Białorusią. Pokazaliśmy naszym partnerom, pokazaliśmy, jak ta granica z Białorusią wygląda, jak ona jest zabezpieczona. To jest bardzo ważne w kontekście ewentualnie przeznaczania środków europejskich na ochronę granicy tutaj wschodniej, bo przecież to jest granica Unii Europejskiej, granica NATO. Oni mogli to jakby naocznie, ci nasi partnerzy z Niemiec, zobaczyć.
A problem nielegalnej migracji dotyczy także Niemców właśnie.
Oczywiście, oczywiście, oczywiście tak. O tym, o tej, o tej naszej granicy wschodniej dużo mówi się, dużo mówi się w mediach, ale jestem przekonany co do tego, że, że ten przekaz, który trafia do obywateli gdzieś tam Niemiec, Francji czy innych krajów, na pewno różni się od tego, jaki, jaki my mamy. Mało tego, tutaj w Polsce Wschodniej na pewno inaczej to, ten problem postrzegamy niż mieszkańcy Polski części tutaj zachodniej. To, to jeden taki bardzo ważny punkt. Inny, to już wspomniałem, Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Piątnicy.
No tutaj też nie mamy się czego wstydzić.
No tutaj to mamy czym się chwalić. Ja mówię, że jest to taka tutaj absolutna perła w koronie, jeśli chodzi o gospodarkę powiatu łomżyńskiego, ale i myślę całej Polski.
Otóż to.
To jest firma, która była wielokrotnie, czy jest wielokrotnie odznaczana, wyróżniana w różnych rankingach, w różnych plebiscytach. To jest czołówka, jeśli chodzi o, o pracodawców. To jest również firma, która od, otrzymała ostatnio nagrodę z, w takim rankingu marka czy produkty, po które najczęściej, najczęściej sięgają konsumenci w Polsce. No to absolutne wyróżnienie. No i oczywiście takie koło zamachowe rolnictwa, ale całej tutaj powiedzmy gospodarki, czy życia gospodarczego powiatu łomżyńskiego, miasta Łomży, ale pewnie również szerzej. No, zakład, zakład na najwyższym oczywiście światowym poziomie. No, goście w, w dalszej części spędzili również kilka godzin na zwiedzaniu miasta Łomży. Zaproponowaliśmy spływ gondolą Narwią, ale również odwiedzili Muzeum Przyrody Dwór Lutosławskich w Drozdowie.
Też bardzo pięknie.
Też i historia, i przyroda połączone w jedno, taki chwila takiego relaksu, ale również pokazania tej części działalności powiatu łomżyńskiego, jakim jest działania w obszarze kultury.
Jest trochę tych perełek w powiecie łomżyńskim.
Jest tych perełek.
Będziecie pielęgnować tę współpracę, panie starosto?
Podczas ubiegłorocznego pobytu tam w Niemczech, w Dingolfing, podpisaliśmy wspólnie ze, ze starostą powiatu Dingolfing-Landau taką deklarację o wzajemnej współpracy, o kontynuacji, o kontynuacji tejże współpracy. Tam dwa lata temu zmienił się starosta Heinrich Trapp, który podpisał porozumienie, podpisywał porozumienie w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym z powiatem łomżyńskim, już jest na emeryturze. Jest w tej chwili Werner Bumeder starostą. No i on jest też deklarowany co do tego, żeby tą współpracę kontynuować, żeby tą współpracę prowadzić. Jeszcze jeden taki ważny wątek tej współpracy to partnerskie porozumienie podpisane między gminą Śniadowo a gminą Marklkofen z terenu powiatu Dingolfing-Landau i ostatni dzień pobytu, czy pół dnia pobytu tutaj delegacji, to również odwiedzenie Śniadowa, wizyta w jednej z firm w Śniadowie, wizyta na budowie bloku komunalnego w Śniadowie, czyli pokazaliśmy, co samorządy gminne robią, również robią na rzecz mieszkańców.
Przechodzimy do kolejnego tematu. Spoglądam na zegarek. Nie mieliśmy, panie starosto, okazji rozmawiać po drugiej turze wyborów prezydenckich, które, którą to wygrał Karol Nawrocki. Ponowne przeliczanie głosów jest konieczne?
Proszę Państwa, no to są jakieś głosy wołających gdzieś tam, nie, nie wiem, na pustyni, czy tonących chyba nawet, bo, bo to są takie odosobnione zupełnie głosy panów Giertycha, czy tam jeszcze, jeszcze innych. Dzięki, nie wiem, mediom społecznościowym te głosy docierają tak bardzo szeroko, natomiast ja powiem tak, no absolutnie nie traktuję tego poważnie, tych głosów. Proszę Państwa, no jesteśmy chyba już na tym poziomie demokracji, mówię o Polsce. Przeżyliśmy wiele wyborów na poziomie samorządowym, na poziomie parlamentarnym czy prezydenckich. Członkowie komisji wyborczych pochodzący, wybierani z różnych środowisk, z różnych opcji również politycznych, W ramach tych komisji wyborczych również pracownicy, urzędnicy doświadczeni, urzędnicy samorządów. Mało tego, obserwatorzy w postaci mężów zaufania. I teraz o, o czym my możemy mówić, o jakich my możemy mówić wypaczeniach. Możemy mówić ewentualnie o jakichś drobnych pomyłkach, które miały prawo nastąpić, bo to ciągle jest praca ludzi, a człowiek jest istotą omylną i może się zdarzyć jakaś pomyłka. Natomiast, natomiast, natomiast absolut, na, natomiast różnica głosów między wygranym Karolem Nawrockim, tam trzysta sześćdziesiąt trzy czy więcej tysięcy głosów, a, a, a panem Rafałem Trzaskowskim absolutnie nie wskazuje na to, że gdyby nawet te głosy przeliczyć wszystkie, to niczego by to nie zmieniło.
Ale czy one miałyby wpływ na finalny wynik?
Mało tego, gdyby okazało się, prawda, że po przeliczeniu głosów ten wynik jest inny, to wcale nie skutkowałoby tym, że tym wygranym byłby Rafał Trzaskowski. To wtedy pewnie Państwowa Komisja Wyborcza musiałaby zarządzić ponowne wybory. Czyli rzecz absolutnie no, niemożliwa. I, i teraz powiem tak, no to, to są głosy tych niezadowolonych z wyników wyborczych. To są głosy również tych, którzy pewnie mają jakieś obawy związane z ich funkcjonowaniem, ich działalnością polityczną, a może nie tylko polityczną. Ja w taki sposób to odbieram i nikt poważnie traktujący e, kraj, poważnie traktujący demokrację w Polsce czegoś takiego nawet nie powinien powtarzać.
Jakim prezydentem będzie Karol Nawrocki? W dwóch zdaniach, bo mamy jeszcze jeden temat na koniec.
Hmm. No, ja jestem przekonany, że będzie bardzo dobrym prezydentem. Ja pana Karola Nawrockiego znam od kilku lat. No, wcześniej poznałem jako prezesa Instytutu Pamięci Narodowej. Człowiek bardzo zaangażowany w swoją działalność, człowiek takim, o takim silnym, bardzo mocnym charakterze. Zresztą to było widoczne w czasie kampanii wyborczej. Ja o jednym chcę tylko powiedzieć, jak musi to być niesamowicie silna osobowość, pan Karol Nawrocki, który mógł wytrzymać, znieść tak ogromną nagonkę, jaka została skierowana na niego, na jego rodzinę. I on to w sposób taki, można powiedzieć, bez żadnego uszczerbku przeszedł całą kampanię wyborczą. No i teraz cóż, potrzeba nam takiego prezydenta w obliczu tego, co dzieje się w Unii Europejskiej, w obliczu tego, co dzieje się w Polsce. Ja z punktu widzenia samorządowca bardzo oczekuję na to, że zrealizuje pan Karol Nawrocki jako przyszły prezydent, zrealizuje jeden ze swoich bardzo, bardzo ważnych punktów.
Który?
Mianowicie pogoni rząd do pracy. To jest dla mnie istotne, bo e, patrząc na to, w jakim marazmie jesteśmy, jeśli chodzi o e, dedykowanie, o przygotowanie jakichś programów rozwojowych dla samorządów, czyli dla Polski, no to my cofamy się. Każdy dzień naszej pracy to jest krok wstecz.
Już nie będę powtarzał o tych dużych inwestycjach strategicznych, które zostały zahamowane, które zostały zatrzymane, ale nie ma żadnych programów rządowych dedykowanych dla samorządów, czyli, czyli dla tych, którzy pracują na rzecz mieszkańców. I wierzę w to, liczę na to, że, że, że prezydentowi uda się zmotywować, zmobilizować rząd do działania. Zresztą no, taką mobilizację zapowiedział pan premier Donald Tusk. Na razie tego nie widać, no ale ciągle, ciągle czekamy.
Żeby zakończyć nieco przyjemniej naszą rozmowę, optymistycznie, zbliżają się wakacje, mamy propozycje i zaproszenie muzyczne Dni Drozdowo-Łomża już za chwilę.
Szanowni Państwo, już w czwartek, czyli dzisiaj w Filharmonii Łomżyńskiej preludium, preludium Międzynarodowego Festiwalu Muzyczne Dni Drozdowo-Łomża, a w sobotę w Muzeum Przyrody Dwór Lutosławskich w Drozdowie inauguracja o godzinie szesnastej, koncert chóru Zespołu Artystycznego Wojska Polskiego. Zapraszamy serdecznie. W ramach festiwalu osiemnaście wydarzeń artystycznych w różnych miejscach. Są to i, i, i sale koncertowe, ale również kościoły i, i niektóre koncerty również w plenerze. I tak jak co roku dyrektor artystyczny festiwalu, pan Jacek Szymański, zadbał, żeby to na festiwalu wystąpili najlepsi artyści, nie tylko polscy, ale również zagraniczni. Serdecznie chciałbym wszystkich melomanów, ale może nie tylko, może tych, którzy chcą spędzić miło, dobrze czas, tych, którzy u nas mieszkają, może tych, którzy tutaj przyjechali na wakacje do Łomży czy powiatu łomżyńskiego, na nasze wydarzenia artystyczne. Można szczegóły znaleźć na stronie internetowej Powiatu Łomżyńskiego, Regionalnego Ośrodka Kultury, naszej instytucji, która jest odpowiedzialna za przygotowanie całego festiwalu. Także w imieniu wszystkich organizatorów bardzo serdecznie wszystkich zapraszam.
I my na antenie Radia Nadzieja o tym festiwalu także mówimy, także Państwa zapraszamy. Będzie pięknie, będzie muzycznie. Dzisiaj tutaj stawiamy kropkę i tym zaproszeniem kończymy naszą rozmowę.